A ja nie pozwolę, żeby ktoś mnie w dupę rżnął za przeproszeniem, bo jestem tak zdenerwowana po dzisiejszej jego gadce z tego y, faceta y, P G N I G. Nic mi w ogóle nie pomógł. Ja do niego mówię po ludzku, a on mi mówi po hiszpańsku swoje. I yy, ja mu pokazywałam zdjęcia, tłumaczyłam, że wysyłałam do, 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 tej, do, tej, do tej firmy i do was. I, i się o, i się ten i przedstawiałam sytuację, jak y, zostałam oszukana, a on mi mówi, że to mi nie daje y, nic, że wyjaśniałam, że zostałam oszukana. I, i, i przez tą kobietę y, teraz mam problemy z gazem, bo nie wiadomo, co teraz z gazem będzie. Bo on w dalszym ciągu twierdzi, że ja podpisywałam y, jakieś y, y, ten, y, że y, rozwiązywałam z nimi umowę, a ja z nimi y, umowy nie rozwiązywałam. Tylko to była informacja podpisana, że y, tak jak ona tłumaczyła, że Warszawa odchodzi, Jana Kazimierza trzy, a wchodzi na to Fortum, a gaz pozostaje ten sam bez zmian.